Siemka, siemka, jesteśmy na łowisku Nowe Żukowo, stanowisko numer 17. Jestem z Grzesiem, który skitrał się właśnie w namiocie. Elo, elo. Wędeczki już w wodzie, jak mówiłem. Dopóki jest okazja, mogę łowić pod stanowisko numer 15. Mam jedną wędeczkę. Tutaj na 16 i na rancie 17. Grzesiu ma wszystko tutaj. Podcinki. Zobaczymy. Mam nadzieję, że widzimy się z rybą.
Zapora. Budzi nas piszczałki.
Kurwa, nie wiem, co to jest. Dobra, jest.
Chyba tu pójdzie, nie? Przed tą żyłką.
No, tak mi się wydaje.
Nie, chyba nie. No to nie ten. Tu jest pod żyłką.
Zabieram, nie? Tą ten.
Nie, nie, tu jest pod żyłką. Ale kurde na. No się pokażę.
Ale leci.
Dobra, nie jest rekordem. <laughs>
Ale silny kurwa, co? Tylko i tak szarpie tym łbem. Takie zrywy robiłem.
No kurwa.
Skąd to się?
Dzień dobry.
Dzień dobry. A. <laughs> Pływa kurwa u siebie.
Dobra, koniec kurwa zabawy. No nie.
No kurwa.
No przecież. Dobra, jest. Naprawdę, <laughs> naprawdę sportowiec.
Jeszcze będzie, jeszcze będzie tu świrowa powiada.
Tam rekina masło?
Mam pierwszą rybeczkę. Słony squid obcięty.
Nie wiem, rybka. Ile dajemy? Myślę, koło dyszki będzie. Ładny, długi, sportowy karpik. Trochę powalczył. Z miejscówki spod stanowiska 15. Zaraz wam pokażę, czym nęcę. Tutaj, tak jak mówiłem, pod 15, pod te cinki mam wywiezione. Jest tam słony squid tutaj, ale Aqua 6 mm i 11, kuleczki squid, lekko podsypane wszystko solą z wodą, plus pasta peletowa do tego. Prawy kijek mam wywieziony. Tutaj jak patrzycie na ten kemping, w połowie stanowiska jest taki rowek jakby, to w ten rowek mam wywieziony i tam mamy pojedynczego waftersa, skopek squid, tutaj kuleczki pokruszone i pocięte i pelet Aller Aqua i słony squid. Do tego też dałem troszkę pasty i troszkę konopi. Lewy kijek wywieziony tutaj, nie będzie pewnie tego widać. Tutaj w stronę markera, bardziej po prawej stronie, tak 60 metrów od brzegu. I na włosie bałwanek krab banan, zanęcone również krab banan i troszkę konopi. Czekamy na karpera.
Oh shit. Oh shit, to był pośpiech.
Co?
To był pośpiech. No jest.
Ale wyczaiłeś.
Nie chcę zapeszać, ale może trochę lepszy ryb.
Masz szczęście do tych tysięcy.
Co on kurwa robi?
Już prawie zabrałem.
Ale taki mi się wydaje jakby podczepiony.
Teraz się mógł ten obkręcić. Trochę zmęczyć.
No gdzie te kurwa knieje? Gadaliśmy.
Dublecie.
<laughs> Zlujek. Dobra, to nie karper.
Ale jest ten cięższy.
Mamy drugą rybkę. Jest to jesiotr z tej miejscówki spod 15. Chodź Grzesiu, musimy kogoś pozdrowić. Zaraz zaprezentujemy rybkę. Pozdro Remik. Chciałeś, proszę bardzo. Mam nadzieję, że ryba godna. Daj znać w komentarzu. <laughs> Zaraz ją zważymy. Jeszcze takiego nie widziałem.
No to tamte było jeszcze większe.
A nie, może takie wtedy takie miałem.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze może będę?
To może były leszcze, się słabo ten.
No. To wszystko mogło być leszcze. Maciorzy.
Bo tutaj jak wracał, to tam mówił. No, pierwszą rybkę Grzesia, którą udało się na macie położyć. Taka patela. No, mam nadzieję, że po tych patelniach przyjdzie w końcu karpik. <laughs>
Patelniaczek.
Czas podsumować zasiadkę. Miało być to wczoraj, no ale niestety, jak widzieliście, padało do samego ciemnego wieczora. Była mega burza znowu. Niestety 17 dosyć pechowa się okazała. Mieliśmy spod 15 dwie ryby w pierwszy dzień tylko, a później albo puste rolki, albo takie pociągnięcia leszczyki. Jeszcze mam stanowisko numer 18 w innym terminie i 19, więc to chyba będą ostatnie szanse, bo już kurde nie wiem, co na tym łowisku robię nie tak. I na małe kuleczki łowię, i nęcę mało, i dużo, i w dołki, i na wypłycenia, no po prostu mam peszka tutaj. Nie zapomnijcie zostawić suba. Nara.